Witam, szanowne grono graczy. Dzisiaj ostatni dzień w Chorwacji i postanowiłem popływać jeszcze na sam koniec, więc zobaczcie, jak wygląda dno morskie. Powróciłem. Słuchajcie, rybeczki były superaśne, woda była piękna, kobiety również. Naprawdę fajnie było. Naładowałem baterię, wróciłem działać. E, ja właściwie powróciłem trzy godziny temu, <clears throat> po szesnastu, przepraszam, mniej, trzeciej, czternastu godzinach jazdy. W ciągu dziesięciu dni przebyłem jakieś dwa tysiące osiemset, dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt kilometrów. Powiem wam, że było przednio. Ale ja tu wracam. Myślałem, że pójdę sobie w kimę po prostu, ale stwierdziłem, że wow, jakie fajne rzeczy w związku z BlizzConem wyszły i myślę, że sobie razem, może razem sobie wspólnie to oglądniemy. Dzisiaj od razu <laughs> jeszcze, zanim zacząłem nagrywać cokolwiek, skoczyłem po dysk. Wyrwałem dysk W D terabajtowy Blue, więc będę miał miejsce, bo ten na razie taki jestem upchany, bo ten stary dysk mi padł, jak wiecie. Słuchajcie, ta kamerka nagrywała pod wodą. To jest ta kamerka, którą miałem od zawsze, którą nagrywam. Eee, <laughs> jest, jest mega, naprawdę niesamowita sprawa, w szczególności jak nagrywacie nad wodą i nagle po prostu bierzecie kamerę i kamerujecie dno morskie. O P! Małe, poręczne i w ręce się zmieści. Słuchajcie, no ale przejdźmy może do e, fajnych rzeczy. Jak wiecie zapewne w Heroes of the Storm po, e, pokazano e, panią Morales, Lieutenant, Artanisa, nowe skórki i mounty. Oglądnijmy może to razem, przeglądnijmy. Ja sobie tutaj dam w taki sposób. I oczywiście dokładnie tego nie oglądałem jeszcze. To będzie mój pierwszy raz z wami, kiedy będę to oglądał. Ale już mi się podoba. Blizzard Entertainment. Ale oni naprawdę na blisko szykują coś ciekawego. Jestem, jestem tego pewny. A widzieliście, jak, jak ona fajnie skacze przez całą planszę? Przez całą mapę potrafi przelecieć razem z całym teamem. To będzie boskie. Jeszcze wykonanie tych super... O. W wykonaniu e, tych teamów topowych. To będzie bajer po prostu. Gra się niezwykle dynamicznie rozwija. O, jakie różowe!
No, o, to jest super. To jest chyba mistrzowska skórka, tak mi się wydaje. A to jest tylko moje domniemania. Chyba w trzech kolorach pokażą. A raczej mistrzowska chyba, ale wygląda badass. Pani, o, Artanis. Ale oczywiście Legacy of the Void nadchodzi bardzo szybko. Genialna sprawa. Będziemy już mogli ciąć za niedługo. Bardzo niedługo. Master Artanis, patrzcie. Czyli tam to nie było Master. No nieważne. Świetnie to wygląda. Genialne są te skórki. No i oczywiście Artanis jako Warrior. Chyba to będzie mój ulubiony. Mam nadzieję, że będzie miał taki szybki doskok do gościa. Jak to Zelot. Mm, oj, oj. Idzie trochę w stronę mecha. <laughs> No jestem ciekaw, jak bardziej będzie trwał. Na pewno Marshal Raynor, welcome. Eee, podobny do Gravesa z League of Legends. Pamiętacie gościa z dwururą? Genialna sprawa. Albo troszkę z Warhammerem tak trąci. Warhammer. E, wszyscy znamy Warhammera. Genialnie to wygląda, powiem wam. Marshal. Chyba, chyba to będzie jedyna skórka, którą tak naprawdę tak, tak będę chciał po prostu sobie ją mieć, dorwać, kupić. Wow, kurczę, jaka papuga. Falstad, mój drogi, co oni z, z tobą zrobili? No, kapitan. Na papudze. Ciekawie, ale świetnie to wygląda. Kompletnie to nie przeszkadza, że, że to nie wygląda jak Falstad, ale, ale fajna sprawa, fajny pomysł. Świetnie to wygląda, powiem wam. Mounty teraz mamy. Marshal's Outrider. Kurczę, no powiem wam, że no jak pysk strzelił, jakbyś go wycięli, wyciągnęli z Warhammera. No pamiętacie Warhammer Online? Fajny, fajny był, szkoda, że padł. Void Speeder. Void Speeder, on będzie chyba dodawany do wersji Deluxe Legacy of the Void, już jest dodawany. A to jest bestia, która będzie dodawana do biletu wirtualnego. Za chwilę to sobie zobaczymy. No wygląda ciekawie. Chyba wszystkie, poprzedni koń taki też, pamiętacie, taki jakby strona wyszedł. To też jest właśnie z biletu wirtualnego na BlizzCon dwa tysiące czternaście. Oj, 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 wow, Vulture. No, no, no. Świetna wersja. Widzę, że giera, jeżeli chodzi o te skórek, skórki i tak dalej, nabiera klimatu, ale bardzo takie mroczne, powiem wam, jak patrzę na to wszystko, muzyka jest taka genialna. Jak Van Helsing wygląda Raynor, no, po prostu mistrzostwo świata. Wow. Wow.
Jestem pod wrażeniem. Pod wrażeniem Artanisa, pod wrażeniem Raynora. Nie wiem jak wy, ale zdecydowanie. Słuchajcie, mamy również, e, może wejdźmy sobie na Rivid Gamer. Bo ja tam widziałem, że Karo e, ostro walczyła. Dokładnie, cyfrowe gadżety za udział w konwencie. Ostro walczyła, dziękuję ci serdecznie, moja droga. I mamy tak, dostanie, dostaniemy za wykupienie biletu wirtualnego. Słuchajcie, oczywiście mam dostęp do całej e, imprezy. Jestem ciekaw, kto będzie na tej imprezie grał. Na koniec. Ostatnio było Metallica. No to trzeba to jakoś przebić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Um, Wybaczcie mi dzisiejszy odcinek, tak po szesnastu godzinach to będę sobie tak gadał e, bardzo na luzie. Słuchajcie, dla graczy World of Warcraft czeka zwierzak Murkidian bądź Men- Mencidian. <laughs> Jego historia głosi, że po wchłonięciu mocy lewej piszczeli Guldana został uwięziony na dziesięć tysięcy lat przez swojego brata Mencifuriona. Prawda, że wszystko <laughs> brzmi przynajmniej e, prawda, że wszystko brzmi przy, przyjemniej, kiedy wkomponuje się namiastkę Murloka. Prawda, prawda. Fajnie to wygląda. No i oczywiście to jest ten mount, co żeśmy widzieli. E, dostajemy również rewers karty. Gracze StarCrafta otrzymają e, portrety Xel'Naga i Włócznia Aduna. Powiem wam, że w ogóle Legacy of the Void dla mnie to będzie bardzo ważną częścią. Ja Protosów uwielbiam e, ze StarCrafta. To jest chyba moja taka najbardziej ulubiona rasa. No i rozwijanie tego statku. To jest super sprawa w kampanii. Ja jestem napalony tylko i wyłącznie na kampanię, jeżeli chodzi o dodatek Legacy of the Void. Mm, co mam na, następnie? <laughs> Do Sanktuarium zagości nowy zwierzak Mrkogobli. Świetna sprawa. Widzimy tutaj również taki hmm, baner, tak? Będziemy mogli z tym biegać na plecach. No i portret. A więc tak to wygląda, moi drodzy, bardzo fajna rzecz. No i oczywiście jeszcze tam ogłoszono współpracę bodajże, z tego co ja pamiętam, współpracę z Random House L C, L L C dla nowych nowel. Hmm, z tego co kojarzę, więc powiem wam, że to wszystko się naprawdę fajnie rozwija. Zobaczmy sobie może film jeszcze z tego wszystkiego, chociaż on trwa dwie minuty ponad.
What story gives us is it's allowed a deep history to each of these franchises and a deep connection to our characters in ways that games
Ale nie będziemy całego oglądać, sobie możecie sami zobaczyć, ale to jest bardzo pozytywne, że coraz więcej książek ze świata, z każdego z tych światów właściwie wychodzi, a jest co czytać, a są bardzo interesujące. Słuchajcie, jeszcze kilka słów na temat mojego wyjazdu. Ehm, to był chyba najdalszy mój w życiu wyjazd ever. Miałem po prostu okazję się podłączyć <laughs> i jest naprawdę super. Było super. Ja jeszcze żyję dzisiejszym dniem. Jeszcze wczoraj pływałem w oceanie, raczej w morzu. Zajebiście ciepła woda. A jak przyjechałem do, tutaj do kraju, to jakoś tak zimno mi jest. <laughs> Zdecydowanie. No i trzeba będzie się znowu wdrożyć to, co będziemy robić, a będzie się działo. Słuchajcie, moi drodzy, będzie się działo. Do końca roku tak się będzie działo, że masakra. Pierwsza sprawa, no to Overwatch. Już powolutku. Overwatch już tak po cichcem. Panowie z Blizzardu się przygotowują.
Coś mi się wydaje, że możliwe, że dopiero na BlizzConie ogłoszą. Mam nadzieję, że tak nie będzie jednak, ale tak mi się wydaje, że na, na BlizzConie ogłoszą: od teraz możecie wejść do... Jeżeli zostałeś zaproszony <laughs> do zamkniętej bety i testować Overwatch. E, możliwe, że tak będzie. Nie chciałbym, żeby tak było. Chciałbym, żeby to wcześniej nastąpiło zdecydowanie. No ale zobaczymy. E, w ogóle jeżeli chodzi o nieblizzardowskie gry, ja czekam na Fallouta czwórkę. O tak, bardzo czekam. No i Legacy of the Void, o tak, bardzo. No i oczywiście dodatek do Wiedźmina, o tak, którego trzeba będzie teraz przejść. <laughs> A patrząc na to, że chcę dobić jeszcze tych stu meczy solo queue, które będziemy grali na streamach teraz. Mamy już trzydzieści trzy mecze, całkiem nieźle, cała fala, chyba jedenaście winów pod rząd tam było, więc będziemy to kontynuować na streamach. No i e, trzeba troszkę joystick odświeżyć i naparzać w MechWarrior Online. E, ja streamy zarządzę, że tak powiem, w ten weekend, w ten weekend, czyli sobota, niedzielę będą streamy, e, ponieważ teraz wracam, ogarniam wszystko, e, z chłopakami nagrywamy różne rzeczy, spotykamy się i tak dalej. E, nadrabiam zaległości, no i w sobotę i niedzielę wskakuję. I możecie się spodziewać nocek. To jest pewne, jak ja już siądę. Nie grałem tydzień! dziesięć dni ponad. Jeszcze nie będę grał pewnie jeszcze przez dwa dni. Tak więc, yy, no. Dobra, nie rozgaduję się. Dzięki za uwagę, trzymajcie się. Do następnego odcinka. Hej.